Czy kiedykolwiek umawiałeś się z kobietą, a potem, dzień przed spotkaniem, a może nawet godzinę przed, wysłała ci wiadomość, mówiąc, że całkowicie zapomniała o zobowiązaniach wobec babci lub kogoś innego i nie może przyjść? Wydaje się, że praca zadzwoniła do niej w ostatniej chwili i musimy przełożyć spotkanie. Frustrujące, prawda? Jestem pewna, że już ci się to zdarzyło przynajmniej raz w życiu. Przytrafia się to wszystkim, wszystkim mężczyznom, wszystkim ludziom, nawet mnie, i ja również to dostałam. Mogę ci powiedzieć z pewnością, że ta kobieta właśnie nie przypomniała sobie o swoich zobowiązaniach, po prostu odwołuje spotkanie. Kiedy kobieta jest zainteresowana mężczyzną, w żadnym przypadku nie odwołałaby planów z nim na rzecz czegoś innego. A jeśli to robi, to upewni się, że będą miały konkretny plan na przyszłość. Dlatego rób plany na później. Wiem, bo robiłam to z różnymi mężczyznami, tak samo jak każda moja przyjaciółka, ponieważ kobiety tak robią. Cóż, dowiesz się tego w dzisiejszym wideo i dowiesz się również, jak odpowiedzieć na tę sytuację i, co ważniejsze, jak rozpoznać i unikać niewiarygodnej kobiety, zanim zmarnujesz swój czas. Gorąco polecam obejrzeć to wideo do końca, aby uniknąć gonienia za niewłaściwą kobietą i niepotrzebnego odrzucenia. Powiedziawszy to, zanurkujmy. Od teraz będę twoją osobistą wing girl, co tydzień będę dostarczać ci wewnętrzne informacje bez owijania w bawełnę na temat tego, czego kobiety naprawdę chcą w porównaniu do tego, co mówią, że chcą, oraz najskuteczniejszych metod zdobywania każdej kobiety, która ci się podoba. Więc naciśnij ten przycisk subskrypcji, aby nigdy nie przegapić wideo. Przede wszystkim porozmawiajmy o powodzie, dla którego kobieta mogłaby odwołać spotkanie. Powód jest prosty i bezpośredni, aby uniknąć niewygody. Kiedy kobieta jest zainteresowana mężczyzną, w żadnym przypadku nie odwoła planów z nim na rzecz czegoś innego. A jeśli to robi, zadba, aby miała konkretny plan na przyszłość. Więc gdy kobieta odwołuje spotkanie, zazwyczaj oznacza to, że nie jest aż tak zainteresowana mężczyzną, przynajmniej w tym momencie. Rzeczy mogą się zmienić w przyszłości, ale w tym momencie nie jest zbyt zaangażowana, ma wiele spraw na głowie lub po prostu nie jest zbyt zainteresowana. Ale powiedzenie mężczyźnie, że nie jest zainteresowana, wydaje się niegrzeczne i może zrujnować mężczyznę, a przez to stać się niewygodną rozmową. Aby uniknąć tego dyskomfortu, kobieta wybiera robienie planów, akceptowanie ich, a potem odwołuje spotkanie. Ale oto coś naprawdę ważnego do zauważenia. To nie jest złośliwe zachowanie kobiet, jest to infantylne. Ale nie jest złośliwe w żaden sposób, nie jest planowane ani zamierzone, aby być okrutnym. Kobiety nie próbują cię upokorzyć ani być złe. To jest po prostu sposób na uniknięcie kłopotliwej sytuacji. Dla niej łatwiej jest dać wymówkę lub podać numer telefonu, niż powiedzieć nie.
Przynajmniej tak większość kobiet się czuje. Tak, to egoistyczne, nieuczciwe i infantylne, ale prawda jest taka, że nie ma w tym złośliwości, a kobiety nie zdają sobie sprawy, jak te działania są szkodliwe dla drugiej osoby. Nie zdają sobie sprawy z frustracji, dyskomfortu i bólu, jaki mężczyźni czują, gdy mają do czynienia z kobietą, która odwołuje spotkanie. Nie zdają sobie z tego sprawy, myślą, że uniknęły bycia złymi i niegrzecznymi, podczas gdy w rzeczywistości ich działania są znacznie bardziej okrutne. Teraz wiesz, dlaczego kobieta odwołuje spotkanie. Ale co robić, gdy kobieta odwołuje spotkanie? Moja główna rada dla ciebie to: nie denerwuj się. Wiem, że to trudne. Uwierz mi, gdy kobieta wysyła ci wiadomość 15 minut przed spotkaniem, mówiąc, że zapomniała o innym zobowiązaniu, trudno jest zachować spokój, trudno jest nie poczuć się obrażonym i łatwo się zdenerwować. Ale musisz to zaakceptować. Ona w tym momencie nie jest tobą zainteresowana i to jest w porządku. Zamiast się złościć lub czuć się zranionym z powodu jej odwołania, okazuj jej współczucie, ponieważ nie jest wystarczająco dojrzała, aby być szczera. To stworzy w tobie spokój, ponieważ zrozumiesz, że jest to kobieta, która nie jest godna bycia z tobą. Kobieta, która nie potrafi powiedzieć prawdy, nie zasługuje na twoją uwagę, ani nie jest wystarczająco dojrzała, aby poradzić sobie z tobą. Jeśli chcesz, możesz wyrazić swoje rozczarowanie w sposób dojrzały i asertywny. Daj jej znać, że takie zachowanie, jak odwoływanie spotkań, jest niedopuszczalne. Możesz wysłać jej prostą wiadomość, która brzmi coś w stylu: w porządku, całkowicie rozumiem. W przyszłości daj mi znać z większym wyprzedzeniem. Mój czas jest dla mnie naprawdę cenny, więc mam nadzieję, że będziesz go szanować w przyszłości. Miłego czasu z twoją babcią lub na twoim wydarzeniu, cokolwiek to jest. To jest zdecydowana i szczera wiadomość, która pokazuje, że szanujesz siebie, a jednocześnie jest trochę łagodniejsza na końcu, aby wiedziała, że nadal jesteś osobą, z którą może wchodzić w interakcję. Z odrobiną szczęścia nauczy się, że jej zachowanie było nieodpowiednie i poprawi je z tobą lub poprawi w przyszłości. W każdym razie dobra rzecz wyniknie z tej sytuacji. Teraz następną rzeczą, o którą wielu facetów mnie pyta, to, jeśli dziewczyna odwoła spotkanie raz, powinienem kontynuować jej poszukiwania. To bardzo dobre pytanie, a krótka odpowiedź brzmi: nie, naprawdę powinieneś przestać ją gonić, ponieważ prawdopodobnie znów się zdarzy. Ale jeśli naprawdę lubisz dziewczynę, oto co możesz zrobić zamiast tego. Nie próbuj aktywnie umawiać się na spotkania lub randki. Jeśli masz możliwość interakcji z nią w przyszłości, czy to osobiście, czy online, możesz flirtować z nią, prowokować ją, pokazywać pewność siebie i osobowość. Ale to wszystko, nic więcej. Musisz pozwolić jej przyjść do ciebie, pozwolić jej zmienić zdanie w sposób organiczny, pozwolić jej zacząć inwestować w ciebie. Nie czekaj na to.
Zawsze, i mam na myśli zawsze, lepiej jest iść dalej z innymi kobietami, które poświęcą ci czas i uwagę, na które zasługujesz. Nie marnuj swojego czasu myśląc o lub goniąc kobiety, które tego nie zrobią. To bardzo obraźliwe dla ciebie samego. Jeśli zacznie wkładać więcej wysiłku i zaangażowania w ciebie, wtedy możesz rozważyć zaproszenie jej na kolejne spotkanie. Ale jeśli nie, lepiej iść dalej i zapomnieć o niej. To nie ty jesteś zły, zapomnij o niej. Ponadto, ponieważ jesteśmy w temacie odwoływania spotkań, mam dla ciebie jeszcze dwie wskazówki, które pomogą ci chronić się przed odwoływaniem spotkań, zanim się wydarzy. Po pierwsze, zwracaj uwagę na sygnały zainteresowania, aby możliwe odwołanie spotkania mogło zostać uniknięte, mając wiedzę o tym, jak się one przejawiają. Kiedy kobieta jest zainteresowana tobą, jej sygnały będą wyraźne i zrozumiałe. Będzie się do ciebie odzywać z dużą częstotliwością, łatwo będzie się z nią umawiać, jej wiadomości będą krótkie i treściwe. Będzie często wchodziła w interakcję z tobą i pokazywała swoje zainteresowanie na różne sposoby. Jeśli tego nie robi, to znak, że jest mniej zainteresowana i bardziej prawdopodobne, że spotkania będą odwoływane. Po drugie, bądź ostrożny, kiedy poznajesz nową kobietę i zwracaj uwagę na jej historię randkowania oraz sposób, w jaki traktuje swoich byłych. Zazwyczaj kobiety, które mają tendencję do odwoływania spotkań, mają podobne wzorce w swoich relacjach. Jeśli widzisz, że ma tendencję do odwoływania spotkań z innymi facetami lub twierdzi, że zawsze czuje się wykorzystywana, kiedy nie jest traktowana w sposób, jaki sobie wyobrażała, to czerwona flaga. Takie kobiety są mniej skłonne do prawdziwego zaangażowania i mogą być bardziej podatne na odwoływanie spotkań. Jeśli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrypcji poniżej, aby nie przegapić żadnych przyszłych filmów. Do zobaczenia w następnym wideo.